Witam Was wszystkich na naszym wideoblogu blog arsdental.pl.
All around, and every flake reminded me that all of us in harmony.
Dziś w ramach kampanii Zachęć swoje dziecko do mycia zębów jesteśmy w gabinecie Alchemia Uśmiechu. Dziś będziemy rozmawiać z doktorem Konradem o tym, jak przygotować dziecko do pierwszej wizyty w gabinecie stomatologicznym. Witam, doktorze.
Witam serdecznie.
Zatem kiedy powinniśmy się udać na pierwszą wizytę z małym dzieckiem?
Pierwsza wizyta powinna odbyć się wraz z wyrzynaniem się pierwszego zęba u dziecka.
A po co w ogóle jest ta pierwsza wizyta?
Pierwsza wizyta jest niezbędna, żeby ocenić rozwój prawidłowy jamy ustnej u dziecka oraz żeby porozmawiać na spokojnie z rodzicem. Rodzic powinien przygotować się do takiej wizyty, żeby móc odpowiedzieć lekarzowi, jak wygląda dieta dziecka, jak wygląda higiena jamy ustnej u dziecka w domu na co dzień.
Doktorze, zatem co jeżeli żeśmy przegapili taką pierwszą wizytę?
W tym momencie najlepiej jak najszybciej przyjść z dzieckiem do dentysty, ponieważ w zębach mlecznych próchnica rozwija się bardzo szybko.
Doktorze, w takim razie jak przygotować dziecko do wizyty u stomatologa?
Jeżeli wizyta jest u dziecka półrocznego z pierwszym zębem, przygotować należy rodzica. Rodzic powinien przyjść z dzieckiem, być dla niego oparciem, zachować spokój i troszczyć się o dziecko w trakcie wizyty.
Doktorze, jak ma wyglądać taka pierwsza wizyta?
Na wizycie rodzic siada na fotel i bierze swoje dziecko na kolana. W tym momencie lekarz przygotowuje się do obejrzenia buzi dziecka. Delikatnie wkłada palce do buzi dziecka, sprawdzając wyrzynające się zęby i wały dziąsłowe.
Doktorze, a jak wygląda taka wizyta u starszego dziecka?
U starszego dziecka rodzic wchodzi z dzieckiem do gabinetu, dziecko samo siada na fotelu, lekarz wyjmuje lusterko, ogląda zęby dziecka i pokazuje mu to, co dzieje się w buzi.
No dobrze, a co jeżeli takie dziecko z nami nie chce współpracować?
Jeżeli dziecko nie jest współpracujące z lekarzem, jeżeli jest zestresowane, należy przeprowadzić serię wizyt adaptacyjnych. W Alchemii Uśmiechu uwarunkowujemy ilość takich wizyt od współpracy dziecka z lekarzem i rodzicem.
Doktorze, jak przygotować dziecko do wizyty u stomatologa?
Przygotowania dziecka do wizyty u stomatologa należy podzielić na trzy etapy. Pierwszy etap jest to czas spędzony w domu z dzieckiem przed samą wizytą. Drugi etap jest to czas wizyty u dentysty. Trzeci etap jest to czas bezpośrednio po wizycie i powrót do domu. Nie należy zapominać jednak o tym, że przygotowania do wizyty nie obejmują tylko samego dziecka, ale też i jego rodziców.
Doktorze, czyli jak powinniśmy rozmawiać z dzieckiem przed pierwszą wizytą u stomatologa?
Przed pierwszą wizytą należy powiedzieć dziecku, jak ta wizyta będzie wyglądała. Opowiedzieć, że doktor będzie oglądał zęby i policzy je wraz z dzieckiem.
No dobrze, a czego powinniśmy unikać w takim razie?
Przede wszystkim powinniśmy unikać zbędnych negatywnych emocji. Rodzic powinien być przygotowany do tej wizyty. Czyli najlepiej powinien najpierw przyjść do gabinetu, zapoznać się z wnętrzem, z personelem, z lekarzem, żeby samemu nie być zestresowanym.
Doktorze, może jakieś cenne rady dla rodziców?
Rodzic przed wizytą powinien unikać w rozmowie z dzieckiem takich słów jak nie bój się, nie denerwuj się, nie będzie bolało, bądź dzielny. Mogą one spowodować podświadome uprzedzenie i lęk dziecka przed przyjściem do dentysty.
Doktorze, a co w sytuacji, jak już rodzic jest z dzieckiem w gabinecie stomatologicznym?
Pamiętać należy, żeby przyjście dziecka do gabinetu było czymś naturalnym. Jest to naturalna kolej rzeczy, każdy do dentysty musi przyjść. Nie róbmy z wyjścia do dentysty cyrku. Nie przychodźmy z babciami, dziadkami, ciocią, wujkiem. Należy to potraktować jako normalną czynność życia codziennego. Natomiast w momencie, kiedy dziecko jest już w gabinecie, jeżeli dziecko siedzi na fotelu, to lekarz przyjmuje kontrolę nad zachowaniem dziecka. Rodzic sobie siada z boku, może ewentualnie wspierać ciepłym głosem dziecko, natomiast nie przyjmuje rozmowy z dzieckiem i lekarzem.
Doktorze, w takim razie co dalej?
W momencie, kiedy pacjent siada na fotelu, pokazuję mu, jak fotel działa, że się rozkłada, że jeździ do góry, do dołu. Pokazuję pacjentowi, jak się nalewa wody do kubka, do czego służą instrumenty, które będą wkładane do buzi pacjenta. Istotne jest, żeby pokazać dziecku, jak te instrumenty działają, że leje się z nich woda, że hałasują, ponieważ z tego, co zauważyłem, dzieci największy problem mają z hałasującymi instrumentami w gabinecie.
Dobrze, doktorze, wiemy w takim razie, jak przygotować dziecko przed wizytą samą w gabinecie stomatologicznym. Wiemy, jak powinien zachować się rodzic w gabinecie stomatologicznym. A na co powinniśmy zwrócić uwagę po wyjściu z gabinetu?
Tak, faktycznie jest to dosyć istotny moment samej wizyty. Wyjście z gabinetu powinno być również czymś naturalnym, tak jak każda codzienna czynność. Rodzic powinien pochwalić dziecko za to, że dało sobie obejrzeć zęby, że przebieg wizyty był taki, jak zaplanowano przed samą wizytą, natomiast nie powinien rozczulać się nad dzieckiem. Powinno się podejść do wizyty u dentysty jako do normalnej czynności dnia codziennego.
A czy mam to traktować jako temat tabu?
Oczywiście, że nie. Potraktujmy to po prostu jako wydarzenie dnia codziennego.
Dziękujemy za uwagę. Jeżeli będziecie mieli do nas jakieś pytania, zapraszam do kontaktu. Ja się żegnam z doktorem. Dziękuję, doktorze.
Bardzo dziękuję.